Zdecydowałem się pograć na F P P, dlatego że... Hmm, jak to nie było bania? Dlatego, że lubię ten tryb. I ostatnie odcinki nie były, więc... Hop. <laughs> Poza tym strasznie go lubię.
From the dusty mesa, her looming shadow grows.
Gdzieś tutaj ludzie sobie siedzą. Ja w każdym razie, moi drodzy, zdecydowałem się nagrać odcinek z trybu F P P. Serio, bo brakowało mi tego strasznie, jak nagrywałem teraz. P U B G to nagrywałem głównie przez wzgląd na to, że chciałem pokazać wam skiny, więc tryb T P P był raczej mm, no, logicznym wyborem. Niemniej teraz uznałem, że raz na jakiś czas odcinek z P U B G się pojawi, głównie przez to, że wiem, że część z was lubi tę serię. Naprawdę. A ja chciałbym go raczej ogrywać na Twitchu, w towarzystwie znajomych, więc jeżeli chcecie oglądać na żywo, to nie moje. P U B G, to proszę, obserwujcie Twitcha, będzie mi bardzo miło, bo prawie codziennie wieczorami streamuję, więc wpadajcie. Natomiast jeżeli nie chcecie żadnego filmu, konkursu czy vloga przegapić, to pamiętajcie o tym, żeby kanał subskrybować, no i w tym dzwoneczku kliknąć wszystko, żeby wszystkie powiadomienia wam przychodziły. Za każdym razem dostaję koleś. Czemu nie ginie? W każdym razie uznałem, że wiecie, nie lubię pytań o P U B G. W sensie robiłem odcinek, czemu nie nagrywam już P U B G i mam wrażenie, że dużo osób go nie widziało. <laughs> Natomiast wypowiedziałem się tam o tym, że od początku mój kanał to były gry przygodowe, horrory i tak dalej. I chcę, żeby tak zostało. Chcę, żeby to były gry um, fabularne. Natomiast podobnie jak z survivalami, ja lubię robić takie odcinki. I lubię tak samo robić czasem odcinki z P U B G i uznałem, że może na jakiś czas raz czy dwa razy w miesiącu P U B G by wylądował. Um, no kurde. <laughs> I myślę, że od teraz, od tego odcinka w opisie zawsze będę zamieszczał informacje. Okej. To było dziwne. W każdym razie zawsze będę zamieszczał informacje o tym odcinku, dlaczego nie nagrywam P U B G i o tym odcinku, ponieważ P U B G będzie się pojawiał bardzo rzadko, o ile w ogóle. Chcę, żeby był takim raczej dodatkiem dla fanów tej serii na moim kanale, a nie chcę, żeby był cały czas czymś, co jest nałogowo wrzucane, wiecie, co trzeci dzień, jako zapychacz. Chcę, żeby to były fajne odcinki i chcę, żeby to były odcinki, które będą miały sobie fajne mecze i fajne akcje, żeby każdy był po prostu nie tylko zwykłym zwycięstwem, dlatego bez względu na to, jak mi pójdzie ta runda, to wykorzystam, no bo jednak chciałbym, wiecie, um, poinformować was o tym, że o fanach P U B G na moim kanale pamiętam, aczkolwiek nie lubię, kiedy ci fani są strasznie natrętni. Więc nie bądźcie, lubicie tę serię, rozumiem, ale zrozumcie też, że mój kanał to jestem ja i to, co ja chcę zrobić, żeby było to fajne. Nie chcę, żeby była to masówka, czyli nałogowo P U B G, który i tak jest, no, jest oglądany, ale wiecie, wolę wrzucić nową premierę, która, którą obejrzy pięćdziesiąt tysięcy osób i ja mam z tego frajdę, że ludzie komentują i tak dalej, i tak dalej, natomiast no, no wiecie, no ileż można grać w jedną grę, nie? Ale no cóż, mam nadzieję, że zadowoli to fanów tej serii na moim kanale, bo P U B G się pojawiał będzie. Bardzo rzadko, ale będzie, jako dodatek, nie jako żadna główna czołowa seria. Bo choć wiem, że wiele osób dzięki niej przyszło na mój kanał, to wiem również, że jeszcze więcej przyszło z powodu gier takich jak The Walking Dead, Life is Strange, czy nawet gier survivalowych, które nagrywałem w fajny sposób, montowałem. Natomiast no, musicie uczulić się na to, że P U B G będzie dodatkiem, więc mam nadzieję, że to docenicie i zostawicie kciuka w górę i napiszecie miłe słowo wsparcia. Okej. Mam nadzieję, że to nie było do mnie. No i tu się pozabijali. O, tam ktoś pobiegł. Okej, to tam jest jeszcze jeden koleś. W takim razie. Musi być, bo widziałem przez ułamek sekundy głowę. Podniosłem akacza, co może być złym pomysłem, bo jednak... Um, nie pamiętam, jak się recoil kontroluje. A może pamiętam? <laughs> Może jest to jak jazda na rowerze. Ojejku, w każdym razie no... Cóż mam wam powiedzieć? Lubię nagrywać tę serię czasem. Lubię wrzucać z niej odcinki, bo wiem, że macie ubaw oglądając je. Natomiast no, mam okazję przy tym pogadać i zwykle wiem, że mówienie o tym, że nie lubię, kiedy ludzie nałogowo pytają o P U B G, czy mówienie o tym, że chcę nagrywać tak jak zawsze gry survivalowe, i znaczy fabularne, natomiast survivalowe chcę, by były dodatkiem. I będą, bo chcę wrócić do gier survivalowych raz na jakiś czas na kanale, to no wiecie, nie lubię takiego ciągłego kiedy P U B G, kiedy P U B G, więc nie zdziwcie się, jeżeli teraz po prostu na komentarze tego typu będę odpowiadał. Nie czytasz opisów, bo to znaczy, że fani P U B G oglądają ten odcinek, ale nie słuchają kompletnie, co się do nich mówi. Ci młodsi zwłaszcza, chociaż i zdarzają się starsi, którzy totalnie nie ogarniają <laughs> kompletnie, co jest straszne. I czego absolutnie nie jestem w stanie pojąć. Dobra, mamy zniszczony hełm trójkę, ale on powinien mnie ocalić przed strzałem z kara w głowę, więc warto go mieć. Natomiast my wypatrujmy tego pana Tuskara, który strzela. Hmm. Tylko gdzie on siedzi? Gdzieś się skitrał wysoko, nie?
Wiecie, czego mi trochę brakuje? Pamiętacie, jak na początku P U B G często gadałem do ludzi, jak byli w budynkach czy coś, czy na przykład jak ktoś nie miał broni, to mówiłem dude, go on your way i tak dalej, nie? Wydaje mi się, że ten system voice chatu, rozmowy z innymi graczami powstał po to, że Brandon, czyli twórca, chciał, um, chciał może, wiecie, żeby było trochę, trochę takiego survivalu właśnie, typu jak w tym filmie japońskim Battle Royale, nie? Czyli słuchaj, idź na swoją drogą, jakoś to będzie, da, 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 nie? A po prostu no nie przewidział chyba, że zrobi się z tego taki naprawdę zwyczajny shooter. Bez, bez wiecie, bez rozmów i tak dalej, że po prostu będzie całość, będzie po prostu bu, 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 nie? Bo tu rozmowy nie mają sensu. Żadnego. <laughs> Więc no, zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie z tą nową grą jego. Prologiem. Ciekaw jestem, aczkolwiek nie ukrywam, że jestem mega sceptyczny. Naprawdę mega. Ojejku. Hmm. A właśnie, skoro już oglądacie ten odcinek, dzisiaj o osiemnastej widzimy się na Twitchu. I będziemy grali pewnie w P U B G albo DayZ, albo Rusta z Truchem, także stara ekipa wraca do... wraca na salony. Skąd to tam strzela ten koleś? Nie mam pojęcia. I nie chce mi się na niego czekać, szczerze mówiąc. Tutaj powinien być bezpieczny. Nie doczekam snajpera, ale skoro nie przyszedł, to znaczy, że musiał zginąć od strefy. Nie widzę innego rozwiązania, nie? Nie widzę innego wyjścia. O. Okej. Okay. Ach, dostał. Mocno. Dobra. No ale już jestem w top piątce, więc jakoś tam idzie, nie? Jakoś tam idzie. Jak na pierwszy mecz w F P P od nie wiem jak dawna. Ale jednak wolę ten tryb. Nie lubię tego gapienia się za ścian. Lubię takie, wiecie, gdzie, gdzie opiera się to na refleksie strzelania i ogółem dźwięku, dźwiękowi i tak dalej. Na dźwiękach. Na udźwiękowieniu i słuchaniu. Zdecydowanie bardziej lubię. Hmm. C cztery?
Te kontenery to będzie... Milimetr H P. Ale koleś musi być wściekły, nie dziwię mu się zresztą. No. Skubany. Muszę czmychać. Okej. Koleś. Był tam przez ułamek sekundy. Po prawej. Okej. Będzie gdzieś tam. A ja jestem w dupie, jeżeli chodzi o armor, więc wolę się nie wychylać. Jeden strzał, czy dwa i po armorze. A wolałbym mieć go na dalszą część rundy. Okej. Kto kogo zabił? Bo tu padły dwa strzały z tyłu i stąd. Teraz pytanie, który padł, nie? Który z nich padł? No i pamiętajcie, moi drodzy, jeżeli ten odcinek się wam podoba, zbombardujcie go kciukami w górę, tak bym wiedział, że raz na, nie wiem, dwa, trzy tygodnie, może raz na miesiąc, chcielibyście zobaczyć P U B G. Będę mega wdzięczny. Serio. Będę mega wdzięczny. Okej. To motylek. <laughs> Myślałem, że to gracz. Przez ułamek sekundy, ale... Dobra, zostało ich dwóch. Jak tylko zaczną się strzelać, wychylamy i ciśniemy, nie? Ajajaj. Czy on dostał? Ale bania, full auto. Wychyl się. I mamy to. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, kciuk w górę. Codziennie o szesnastej dziewiętnastej was zapraszam. Dzisiaj o osiemnastej strumyk na Twitchu. Śledźcie proszę Facebooka, Instagrama i Twitcha, by być na bieżąco. No i zapraszam was na Patrona i ta. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
From the dusty mesa, her looming shadow grows, hidden in the branches of the poison creosote.